Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i dzisiaj będziemy testowali nowego Frozen Speakermana, widzowie, ze splaszykiem, mityczka ze slowingiem i splaszykiem. Mamy Blast Range'a osiem, pięćdziesiąt procent slowa, pięćdziesiąt pięć range'a, pół sekundy cooldownu, ogólnie pięćdziesiąt dwa tysiące obrażeń, co robi siedemdziesiąt pięć tysięcy na sekundę, widzowie. Jak na mityka, to wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo dużo i przypominam, jest on dostępny z eventu świątecznego, także widzowie, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem i lecimy przetestować ziomeczka. I mam taki plan, żeby przetestować go na Endlessie, żeby było ciekawiej, także widzowie, no zapnijcie pasy, bo będzie grube testowanko. I właśnie pierwsze co to przez to przetestowaliśmy Godly Farmę, m, która była za obie rzeczy, czyli zebranie ośmiu ornamentów, czyli ośmiu bombek i dwunastu giftów. I jakby jak ktoś nie ma jeszcze tych giftów, to na moim kanale jest oczywiście film, możecie sobie od-, odnaleźć i ogarnąć. I słuchajcie, jeżeli chodzi o bombeczki, to robicie i dostajecie je za misję. To takie przypomnienie albo po prostu dla kogoś, kto jeszcze nie grał, taka, taka, takie info, nie? No i teraz tak, Frozen Speaker jest za zrobienie jednego z tych rzeczy, jednej z tych rzeczy, czyli albo bombki, albo gifty. Na Gingerbread House był, widzowie, za dwie rzeczy. I ogólnie mamy trzysta osiemnaście tysięcy Frozen Speakermanów i tylko czterdzieści cztery tysiące niecałe Gingerbread House. No bo jednak wiecie, sprawa jest taka, że ciężko jest zrobić jedną z misji z tych questów tutaj, co nie, na bombeczki. Bo żeby mieć tego Gingerbread House, to musicie mieć wszystko, także tutaj ludzie padają pewnie na sto dwudziestym wave'ie na Endlessie i nie każdemu chce się to po prostu robić. Ja się nie dziwię, bo naprawdę granie Endlessa to nigdy nie jest coś takiego, że mega wow. Znaczy, no gdyby coś tutaj dodali, troszkę pozmieniali, to pewnie by było ok, albo od rangi dziesiątej, jak mamy dwa razy speeda, to też się gra o wiele lepiej, ale teraz widzowie, jak ja gram, to jakby nie mam takiej ochoty, ale dzisiaj mam ochotę, żeby dobrze przetestować widzowie tego Frozena, zobaczyć jak to działa. Oczywiście gierka odpala się od razu i to mi się bardzo podoba. Także widzowie, lecimy z odcineczkiem. Myślę, że postawimy dwóch Santa i później od razu tego Frozena, żeby on sobie tutaj stał, nie? Jak widzicie, on ma taką kostkę lodu, taką kostkę <laughs> masła normalnie. Nie, to ziomek ma kostkę lodu, elegancko, widzowie, patrzcie jaki Sigma, Sigma boy normalnie, patrzcie jaki potężny, nie? Znaczy, mam nadzieję, że on będzie potężny, bo czy na pewno będzie potężny, to się okaże. No ale wygląda na ciekawego mityka, no ze splashem, ze slowingiem, widzowie. To może być bardzo, bardzo dobre, tym bardziej, że ma co pół sekundy atak, a ja lubię takie postacie, które bardzo szybko atakują, nie? Więc na pewno nie będę narzekał, zobaczymy widzowie, co on potrafi i stawiamy go gdzieś tutaj, tylko gdzie on ma tego range'a, tak żeby to było dotąd. Dobra, postawmy go tutaj i widzowie, mamy tysiąc pięćset obrażeń na początek, dwadzieścia pięć range'a, osiem explosion radius, czyli zawsze taki explosion radius będzie, pięćdziesiąt procent slowa od razu, ciekawe, czyli ta kostka jak walnie, to pewnie slowuje i siemano. Bardzo fajna sprawa, widzowie, stawiamy Santę kolejnego, a raczej ostatniego.
I teraz tak, żeby było rzetelne testowanko, to postawimy goldeny tutaj z tyłu, wiecie, żeby po prostu nie przeszkadzały, bo one jednak dużo biją. Jak postawimy takie farmy, no to tak naprawdę nie testujemy do końca tylko Frozena, ale właśnie no taką farmę, nie? Też troszkę jakby, no bo jednak ona tutaj przeszkadza i troszeczkę bije za tego Frozena, także postawimy je do tyłu, a D J T V jest po to, żeby wykrzesać jeszcze więcej z Frozen Speakermana, bo mam taki plan, że w tym odcinku, widzowie, zrobimy szesnastu Frozen Speakermanów, jak już usuniemy farmy i wszystko, no to wtedy szesnastu Frozen Speakermanów stawiamy i słuchajcie, robimy przy tym D J-a i zobaczymy, jak daleko zajdą, czy na autoskipie, czy nie, zobaczymy, jeszcze nie wiem dokładnie, ale w każdym razie chodzi o to, żeby przejść jak najdalej właśnie tymi Frozenami. I stawiamy sobie tutaj kolejnego Goldena i co prawda Goldeny będą miały troszkę zasięgu, później będą tutaj z tyłu biły, ale trudno, no wiecie, nie da się tego inaczej zrobić. Ja potrzebuję, widzowie, dobrej farmy, szybkiej farmy przede wszystkim, żeby bardzo szybko poulepszać Frozena i żeby dobre było testowanko. I zobaczcie, ta kopalnia w ogóle wisi sobie nad lawą. Nie wiem, czy bym chciał pracować w takiej kopalni, która jedna nawet tak jakby już spadała tutaj, patrzcie, albo ta druga tutaj, co tu się dzieje, nie? Totalnie jakby leciały tu w dół. Ciekawa taka perspektywa, no, znaczy dla nich pewnie niezbyt ciekawa, ale dla mnie ciekawa, tak patrząc tutaj, wiecie, z gracza po prostu. Dobra, lecimy, zobaczymy, co on będzie potrafił, widzowie, czy damy sobie radę, tego nie wiem, ale wydaje mi się, że tak. To będzie mityk, który naprawdę powinien dać sobie ładnie radę. Oczywiście, widzowie, widzimy się za chwilkę, jak już troszeczkę to wszystko poulepszam. A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod merez, aby otrzymać aż dziesięć procent zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support dwadzieścia cztery na siedem na stronce i na pewno wam pomogą. Gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy. Dobra widzowie, zaczynają się lekkie kłopoty, także ulepszamy go za osiemset albo nie, bo dostanie stuna. Nieważne widzowie. Minus będzie taki, że chyba nie mają odbić stunów, ale zobaczymy. Może na wyższym poziomie jakieś odbicia stunów się pojawią. Bez tego będzie nam troszkę ciężko, ale dobra, spróbujemy, zobaczymy. Na razie ulepszamy dalej Santę. Mm, oczywiście najbardziej mi zależy też na tym, żeby nie przegrać, no więc tutaj troszeczkę go ulepszyłem na drugi poziom. Zobaczymy za chwilkę, widzowie. Myślę, że nawet na trzeci go walniemy. Dobra, siedemnaście i pół tysiąca, czterdzieści pięć range'a i widzowie sekundka cooldownu. Ej, ma jakąś taką wyrzutnię? Ej, widzicie to? Ale fajnie to wygląda i serio, miał taką kosteczkę, a teraz ma taką jakby, nie wiem, taką różdżkę maga, coś takiego do wyrzucania tej kostki masła, także naprawdę wygląda to bardzo, widzowie, ale to bardzo potężnie. Także teraz tak, Goldena ulepszamy, tutaj ulepszymy tego Santę, o ile damy radę. Dobra, splasze lecą, lecą. Co prawda troszkę słabo, nie widzę tutaj aż takich potężnych obrażeń. No wiecie, mimo wszystko to nie jest obszarów, obszarówka, czyli A O E, jest to splash, nie? Więc tutaj troszeczkę inaczej to działa.
Czy zdążę ulepszyć? No nie zdążyłem. No normalnie ruchy jak dziadek, widzowie. Totalny dziadek merez. I teraz tak, dziewięć tysięcy za kolejny poziom. Chyba ostatni już nawet. Czekajcie, ile on ma tutaj range'a? Nie, pięćdziesiąt pięć, to będzie przedostatni poziom. I teraz tak, dajmy kolejnego, bo jednego już mi stunują i zaczynam mieć problemy, nie? A nie chcemy, widzowie, przegrać od tak po prostu na samym początku, dlatego wypadałoby tutaj to poogarniać. osiem tysięcy, dobra, robimy kolejną farmę. I teraz tak, te farmy troszeczkę nam pomogą, to prawda. Troszkę, widzowie, takie oszukane, troszeczkę taki skamek, ale no inaczej to by było ciężko. Pamiętajmy, że to jest tylko mityk, a to, widzowie, jest tak naprawdę i to free to play mityk, a to jest, widzowie, endless. Endless mode jest naprawdę, no mi się wydaje, że trudny, że jest serio po prostu trudny. Dobra, widzowie, teraz już kłopotów aż tak nie ma. Mamy czwarty poziom, tutaj mamy trzeci, niewiele się różni tak z wyglądu, nawet w ogóle chyba się nie różni, ale mamy tutaj, widzowie, za chwilkę kolejny poziom za siedemnaście i pół tysiąca, no i tutaj stracimy obrażenia, ale dostaniemy aż minus, słuchajcie, pół sekundy cooldownu, także naprawdę okej. No i dorzucimy oczywiście D J-a, bo myślę, że jak najbardziej będzie im potrzebny, tym bardziej, że parasite'y ich atakują, także widzowie, chyba dojeżdżamy to też D J-em i zrobimy jeszcze kolejnego tutaj ziomeczka z kostką. Niech on to rozwali. Dobra, za dwa tysiące, dawaj stary. I siedemnaście i pół, robimy to, widzowie. Mamy ziomeczka zero czterysta siedemdziesiąt pięć cooldownu. Fajnie to wygląda. Wyższy poziom na D J-a. Dawaj, dawaj stary. zero czterysta dwadzieścia pięć, widzowie. I teraz to będziemy sprzątali. Patrzcie, co się dzieje. Totalnie lecimy z tymi kostkami lodu. Także jest to potrzebne. Wiadomo, że z boosterem zawsze gierka jest ciekawsza, także ja to robię od razu. Teraz tak, widzowie, Frozen Speaker mamy zero trzysta siedemdziesiąt pięć. To jest prawie zero cztery, no w sumie to jest troszkę mniej niż zero cztery, powiedzmy, dobra, zero cztery sekundy to bardzo, ale to bardzo fajna sprawa, w sensie jest szybciutko, nie? Naprawdę tutaj w ogóle nie będę narzekał, spoko to wygląda. Oczywiście jeszcze drugiego zrobimy na wyższy poziom. Macie totalnie potężnego Frozena i przechodzi wam Endlessa. Póki co to na autoskipie idziemy i nie ma problemu, nie? Więc naprawdę idzie dobrze. Poczekamy na wyższy poziom, znaczy na wyższy poziom, poczekamy na kaskę i wtedy zrobimy, dobra, zrobimy kolejną farmę na maksa. O, teraz pojawiła się kopalnia tutaj, spoko, to troszkę lepsze miejsce niż nad przepaścią, nie powiem. Kolega troszkę tutaj wybiera takie ciekawe miejsca. Patrzcie, jak tutaj postawił tego mina, nie? Totalnie, <laughs> totalnie wykręcone. No i teraz tak, czy dadzą sobie radę, widzowie, na autoskipie? No boję się, że nie, ale na razie jeszcze możemy lecieć chyba, myślę. Okej, kolejnego tutaj. Fajne jest to, że dookoła tego D J-a będziemy mogli ich poustawiać, ale minusem ogromnym jest to, że nie wiedziałem, że wiecie, że po prostu aż tak łatwo dostają stuny na łeb i faktycznie nie mają żadnego odbicia stunów. Przeważnie te nowe postacie mają chociaż jeden albo dwa odbicia stunów, tutaj mamy ich totalnie zero. Także w tym wypadku no, będzie troszkę trudno z tego powodu, nie? Ale zobaczymy, zobaczymy. D J daje nam czterdzieści sześć tysięcy osiemset siedemdziesiąt pięć obrażeń, co zero trzysta siedemdziesiąt pięć. Także naprawdę mega, mega duży buścik. Na ten moment powiem wam, że naprawdę bardzo łatwiutko się rozwala te skibidi. Nie ma jakiegoś problemu, ziomki wyglądają bardzo profesjonalnie, ładnie poulepszani na piąte poziomy. No nie wszyscy, bo dopiero to robię, ale naprawdę no zadosi się, że szybko to ogarniemy, nie? I zrobimy sobie szesnastu, sorki, piętnastu bo musimy mieć jednego D J-a, także zapomniałem, że wiecie, no nie będzie szesnastu tak typowo, no bo potrzebujemy D J-a do boosta, bo z boostem przejdziemy gdziekolwiek dalej i to mnie właśnie interesuje, żeby jakkolwiek dalej przejść, no bo co by to było, jakbyśmy przeszli trzydziesty wave, no nic takiego, żaden szok, także widzowie, trzeba troszeczkę to podpompować, no i w tym momencie robimy piąte poziomy. Później oczywiście sprzedamy pierwsze farmy, zaczniemy od Santy T V. Będzie to wyglądało dobrze, no i mam nadzieję, że ładnie będzie się tutaj grało, nie? Bo to najważniejsze, żeby po prostu było tak mega, mega fajnie do pogrania. Wiadomo, to jest tutaj najbardziej takie wow. No aktualnie, jak tak patrzę na nich, jak nawalają tymi kostkami lodu, to wygląda to potężnie. Patrzcie na tego Claw Toileta. Zobaczcie Claw Toileta i jak szybko on zleci. Patrzcie to. Pom, pom, pom. Normalnie. Nie no, pięknie to wygląda, naprawdę. Dajmy kolejnemu tutaj dziewięć tysięcy dolarków, siedemnaście i pół, ok. Teraz ten za dziewięć tysięcy poleci. Naprawdę jestem zadowolony z tej postaci. Jak na free-to-play postać, to serio giga oddaje. Zobaczymy, jak daleko zajdziemy już z pełną armią i z jednym D J T V. Testujemy jego siłę na autoskipie i powiem wam tak, ogólnie wygląda to całkiem ok, ale już się robią takie, no, niemałe schodki, nie? Zaczyna się, widzowie, taki moment, gdzie naprawdę już nie wyrabia ten Frozen Speaker i ja to, ja to powoli widzę. Nie mówię, że jakoś mega to widać, bo na razie jeszcze daje radę, ale jak widzicie, totalnie tutaj do, dojadą go zaraz te skibidi. Serio będzie zaraz problem, bo jak widzicie, no tutaj totalnie dużo stunów. Co tu się odwala w ogóle? Ile ja dostałem stunów? Właśnie przez te stuny tak naprawdę przegram. Gdyby nie te stuny, no to powiem wam, że na, na easy byłby to nawet sześćdziesiąty, siedemdziesiąty wave, ale w tym wypadku to sam Frozen nie da rady. Potrzeba, widzowie, wiecie, jakiegoś dronika, jakiegoś medyka, czy cokolwiek, co, co by go tutaj ściągało ze stunów, no to wtedy jak najbardziej, ale nawet mimo tego, że dostał mega dużo stunów i lecimy na autoskipie, to mityk ten nadal sobie tutaj radzi, w sensie, wiecie, radzi. No może nie, że jakoś mega radzi, ale próbuje dalej grać, więc naprawdę nie jest źle. Patrzcie to, te kosteczki lecą jak szalone. Mamy dosłownie pełno puchu śniegowego, takiego rozwałka jest totalna. O, lecą nawet, patrzcie, jego bracia, że tak powiem. Frost Toilety, to są, to jest ten zły brat normalnie, <laughs> zły brat w rodzinie. Także widzowie, czy dostaną na łeb? Wydaje mi się, że dostaną. W sensie, wiecie, takie Frozen z kostki lodu kible też dostaną kostką lodu i się rozsypią. No wiecie, kostka lodu o kostkę lodu, no to tak naprawdę możemy to rozkruszyć, więc naprawdę powinno być dobrze. I czekamy, zobaczymy, jak daleko faktycznie przejdziemy. Maksymalnie jeden D J, piętnastu Frozenów, widzowie, na maksa ulepszonych. Zobaczmy, jak się daleko uda przejść na Endlessie. Dobra, widzowie, cofam co powiedziałem. Naprawdę jestem mega zdziwiony, że ten mityk przeszedł tak daleko, ale dosłownie, jak tutaj jeszcze idą te skibidi, dostają slowa i dostają te kostki lodu na łeb, to naprawdę idzie dobrze. Poza tym pamiętajmy, że gramy na autoskipie, czyli wiadomo, że będzie ciężej, no bo wiecie, ja tak zawsze testuję taką maksymalną moc na tym, jak szybko przechodzimy poziomy, bo nikomu się nie chce grać długo po nagrodę, więc wiadomo, że każdy będzie grał na autoskipie, no i właśnie testuję zawsze postacie, jak dają sobie radę na autoskipie. No tutaj w tym wypadku jakby dodać jakiegoś drona naprawczego, no na przykład, nie? Na przykład drona naprawczego, cokolwiek co naprawia stuny, to naprawdę byłoby o wiele lepiej, bo Frozen Speaker nie ma odbić stunów, także widzowie, jak ktoś jeszcze nie wiedział, no to warto wziąć jakieś tutaj coś na stuny, nie? Po prostu. Macie piąty slocik, to na pewno dacie radę, jak macie szósty, to już w ogóle. Więc tutaj, no, Frozen naprawdę daje radę. Powiem wam, że szedł bosik dwanaście milionów H P i go zjedli po prostu, totalnie go zjedli, ale no w tym wypadku to idzie chyba tego już za dużo i może być, że będziemy mieli taki mega problem, że, że już nic nie zrobimy, nie? No leci ten Giant Turkey Toilet, no i patrzcie, leci sobie pan Indyk, pan Indyk sobie leci. No i co ten Indyk zrobi? Nie wiem, no może na przykład się zindyczy, nie? I, i przegramy po prostu. No nie wiem, wydaje mi się, że dadzą sobie radę jeszcze dalej. Patrzcie, mamy ponad siedemdziesiąty wave i dalej gramy, więc jak najbardziej odwołuję, co powiedziałem. Jeżeli chodzi o Frozen Speakermana, to wcale nie sześćdziesiąty wave, on dosłownie leci, widzowie, po osiemdziesiąty. Zobaczymy, czy się w ogóle uda, bo tutaj niestety no już dostajemy mega, mega dużo stunów. To jest jedyny minus, nie? Jakby nie te stuny, to naprawdę byśmy przeszli daleko. No w tym wypadku to tak troszeczkę już nie dają tutaj rady. Widzowie, siedemdziesiąty siódmy wave i bardzo bliski kontakt. O nie! Giant Turkey Toilet walnął nam stuna, ale nie poddają się Frozen Speakermani. Lecą dalej, widzowie, na autoskipku, lecą dalej. Czy dają radę, czy nie dają rady tutaj pokonać? No wydaje mi się, widzowie, że to będzie nasz koniec. Zobaczmy, ile oficjalnie nam zaliczy wave'ów, bo tak naprawdę tego nie wiemy. Także uwaga, ile zeskipowałem? sześćdziesiąt dziewięć, dobra. Czyli siedemdziesiąt wave'ów na Frozen Speakermanie na autoskipie jest do wykonania z D J M T V. Jakby dodać tutaj coś na stuny albo jakąś drugą postać bijącą, to wiadomo, byłoby ok. No ale i tak, widzowie, testowaliśmy Frozena, także moim zdaniem to, jak sobie poradził na tym Endlessie, jest naprawdę godne tutaj podziwu i serio ta free-to-play postać totalnie oddaje. Myślę, że na innych trybach to też może być przyjemne do grania, także serio mam tutaj takie miłe odczucia co do tej postaci, fajnie, mega dobra. No i co tu dużo mówić, widzowie, dzięki za obejrzenie tego teściku, do następnego i siemanko.